Wydawnictwo Agape przedstawia książkę pod tytułem Miód ze skały. Historie nawróconych Żydów. Autor Roy Schoeman przytacza w niej szesnaście wstrząsających świadectw współczesnych Żydów, kobiet i mężczyzn, którzy odnaleźli pełnię judaizmu i wypełnienie się przymierza w Jezusie Chrystusie. Książka więc zaprasza do odkrywania Boga Trójjedynego, co stanowi największą przygodę dla każdej duszy. Te fascynujące opowiadania, wyrażając wdzięczność za ich wiarę żydowską, rozbrzmiewają czcią dla tego, który wypełnił wszystkie proroctwa i który wzywa wszystkich na niezgłębioną drogę do pełni życia w Kościele. Zapraszamy do posłuchania wybranych fragmentów tej książki. Niektórzy spośród nawróconych bohaterów tej książki pochodzą z ześwieczonych, liberalnych, a nawet ateistycznych rodzin żydowskich, podczas gdy inni wywodzą się z domów ortodoksyjnych. Ale cechą wspólną ich wszystkich była głęboka tęsknota za Bogiem, która nie dawała im spokoju, póki nie odnaleźli Boga we własnej osobie i boskiego pokoju w Kościele katolickim. Wszyscy umierali z pragnienia na pustyni, niektórzy niemal na progu samobójstwa, odczuwając frustrację, której źródłem była niemożność odnalezienia Boga. Czuli się jak Żydzi w Księdze Wyjścia, wędrujący przez pustynię i umierający z pragnienia. I tak samo jak Żydzi w Księdze Wyjścia, oni również stracili wiarę w to, że Bóg pamięta o nich i ich kocha, a w większości wypadków nawet w to, że On istnieje. Ujmując rzecz przenośnie, a czasem nawet dosłownie, umierali z ogromnego pragnienia poznania prawdziwego sensu życia, poznania Boga, kochania Go i służenia Mu. I oto poprzez niezasłużony dar łaski sam Bóg, nasz Bóg, nasz Pan, nasz Zbawiciel, nasz Mesjasz, nasz urodzony w narodzie żydowskim Jezus, ujawnił się przed nimi, dając im nie tylko wodę do picia, by mogli przeżyć wędrówkę przez tę pustynię na ziemskim wygnaniu w drodze do ziemi obiecanej w niebie, ale także coś więcej. W niezrównanym bogactwie wspólnoty z Nim, dostępnej w sakramentach Kościoła katolickiego, otrzymali jednak znacznie więcej niż się spodziewali, o wiele więcej niż uważali za możliwe do odnalezienia. Pragnąc łyku wody na spalonej pustyni, odnaleźli rzekę miodu, miodu ze skały.
Po tej stronie nieba nigdy się nie dowiem, czyje modlitwy i ofiary nabyły dla mnie łaskę całkowicie niezamierzonego i niezasłużonego nawrócenia, ale tym modlącym się mogę tylko dziękować z głębi serca, a także nakłaniać innych, by modlili się o nawrócenie Żydów, by lud, któremu Jezus objawił się w pierwszej kolejności, mógł przyjść do prawdy i osiągnąć pełnię relacji z Nim w Kościele katolickim. Jakież to tragiczne, że my, którym Bóg jako pierwszy objawił się jako człowiek, ciągle jesteśmy wśród ostatnich, którzy Go rozpoznają. W dzisiejszym świecie napojów gazowanych, cukru i lodów możemy nie doceniać miodu w taki sam sposób jak trzy tysiące lat temu Żydzi, nie znający żadnych innych słodyczy. Być może tym, którzy urodzili się w rodzinach katolickich, w podobny sposób trudniej zrozumieć unikatowy dar Kościoła Chrystusowego niż tym, którzy tak samo jak bohaterowie tej książki przeżyli większość swojego życia czekając i mając nadzieję, ale w pełni nie wierząc w możliwość bliskości z Bogiem. Niech ich głęboka wdzięczność za odnaleziony w końcu miód ze skały zaostrzy kubki smakowe tych, którzy zawsze w swoim życiu odczuwali jego smak. Niech też zachęci tych, którzy wciąż wędrują przez pustynię, by uderzyli w skałę, otrzymali czekającą na nich rzekę mleka i miodu, a w końcu zasmakowali i ujrzeli słodycz Pana. Zapraszamy do lektury książki. Kupując książkę, wspieracie Państwo również druk i kolportaż na cały świat dwumiesięcznika katolickiego, jakim jest Miłujcie się. Czasopismo to jest tłumaczone na wiele języków i stanowi niezwykle ważne narzędzie w misji ewangelizacyjnej Polski i świata. Rozdawane jest także bezpłatnie dla najuboższych w naszym kraju i za granicą, szczególnie w krajach misyjnych, w Afryce, Azji, Ameryce Południowej. Książkę można nabyć w naszym sklepie internetowym pod adresem sklep kropka miłujcie się kropka p l, a także na naszych aukcjach Allegro. Osoby nie mające dostępu do internetu mogą również zamówić książkę pod numerem telefonu sześćdziesiąt jeden osiemset pięćdziesiąt dwa trzydzieści dwa osiemdziesiąt zero. Zapraszamy. Wydawnictwo Agape.